Intencja jako energia sprawcza. Moc zamiaru jak myśli tworzą kierunek. Każdy akt tworzenia, od malowania obrazu po zmianę życia zaczyna się od intencji. To ona nadaje kształt myślom, emocjom i działaniom. To nie pragnienie, nie marzenie, nie przypadkowa myśl, to jasna decyzja, która mówi: w tym kierunku idę. Czym jest intencja? Intencja to ukierunkowana energia świadomości. Nie jest ani pasywna, ani wymuszona. To wewnętrzne tak dla jakiejś rzeczywistości z poziomu obecności i mocy wyboru. To jak strzała nie musi się spieszyć, ale wie, dokąd leci. Im czystsza i spokojniejsza intencja, tym mocniejszy jej rezonans w polu kwantowym. Intencja to nie chęć. Często mylimy intencję z pragnieniem. Chcę być szczęśliwy, chcę więcej pieniędzy, chcę zmiany. To mogą być impulsy, ale intencja to coś głębszego. To stan bycia, nie tylko myśl. Intencja mówi, już jestem na tej drodze. Zamiast może kiedyś bym chciał. To jak różnica między kimś, kto mówi, może kiedyś pobiegnę maraton, a kimś, kto już założył buty, trenuje i ma zaplanowaną trasę. Skąd bierze się siła intencji? Siła intencji nie zależy od siły woli, ale od spójności pomiędzy myślą, emocją i ciałem. Gdy myślisz jedno, czujesz drugie, a robisz trzecie, twoja intencja się rozmywa. Ale gdy myśl, jestem zdrowy, emocja to radość i wdzięczność, ciało się rozluźnia, oddycha głęboko. Wtedy cały ty rezonujesz z nową rzeczywistością. Intencja jako komunikat do pola. W fizyce kwantowej istnieje pojęcie obserwatora, który wpływa na wynik eksperymentu przez sam akt obserwacji. Twój umysł jako obserwator również wysyła sygnał do pola. Gdy ustawiasz intencję, twoje pole informacyjne mówi: to jest moja rzeczywistość. Taką wybieram, taką tworzę. Pole nie reaguje na słowa, lecz na stan wibracyjny. Dlatego istotne jest, by intencja była poczuta, nie tylko pomyślana. Intencja jako decyzja duszy. Czasem czujemy, że coś ma sens, mimo że logika mówi inaczej. To może być głos duszy, która poprzez intencję próbuje cię poprowadzić ku twojemu najwyższemu potencjałowi. Prawdziwa intencja nie pochodzi ze strachu, ba, nie chcę już cierpieć, ale z wizji. Jestem gotów żyć inaczej. To akt twórczy, nie reakcja na przeszłość, ale wyraz wyboru nowej przyszłości. Jak rozpoznać prawdziwą intencję?
Prawdziwa intencja jest prosta i klarowna, daje wewnętrzny spokój, a nie napięcie. Może cię inspirować, ale nie musi pchać. Jest zgodna z twoimi wartościami, nie potrzebuje natychmiastowych rezultatów, ufa procesowi. Jeśli twoja intencja pochodzi z miejsca głębokiego tak, zaufaj jej nawet jeśli droga jeszcze nie jest jasna. Przykłady mocy intencji. Ktoś zaczyna dzień z intencją: będę obecny. I nagle rozmowy są głębsze, decyzje prostsze, ciało bardziej uważne. Ktoś mówi: chcę być wolny finansowo. Ale za tą myślą idzie lęk, napięcie, niedowierzanie. Ta intencja nie ma mocy, bo nie jest czysta. Inny mówi: wybieram życie w spokoju i zaczyna codziennie medytować, jeść uważnie, odpuszczać niepotrzebne walki. To już nie marzenie, to żywa intencja. Intencja to potężna siła, która kieruje twoją uwagę, energię i decyzję. Nie musisz znać wszystkich kroków, wystarczy, że wybierzesz kierunek. Twoja intencja zaczyna wtedy działać jak pole magnetyczne, przyciąga myśli, ludzi, doświadczenia, które rezonują z twoim wyborem. Twórz intencję nie z lęku, ale z miłości. Nie z braku, ale z pełni. A twoje życie zacznie układać się w zgodzie z tobą od środka. Utrwalanie intencji w ciele, emocjach i głębi umyśle. Samo ustawienie intencji to początek, ale aby stała się ona energią sprawczą, musi być regularnie wzmacniana, pielęgnowana i ucieleśniana. To nie wystarczy pomyśleć raz, chcę zmiany. Musisz z nią żyć każdego dnia. Intencja jako nowy program. Wyobraź sobie swój mózg jak komputer. Stare myśli, emocje i przekonania to stare programy. Nowa intencja to nowy plik instalacyjny, ale by działał, trzeba go wprowadzić i regularnie uruchamiać. Każde powtórzenie intencji, każde świadome skupienie na niej, każde działanie zgodne z nią, to jak kliknięcie zapisz zmiany. Codzienne rytuały wzmacniające intencje. Pierwsza, poranna medytacja z intencją. Zanim dzień się zacznie, zamknij oczy i poczuj swoją intencję. Nie tylko ją powiedz, poczuj ją całym sobą. Zobacz, jak wygląda życie z tą intencją już zrealizowaną. Drugie. Ruch i ciało, spacer z myślą. Jestem wolny i tworzę z lekkością lub joga z intencją. Uwalniam to, co mi nie służy. To sposoby na ucieleśnienie zamiaru. Trzeci. Zapisuj swoją intencję codziennie. Zapisanie jej własną ręką działa jak rytuał podkreślający kierunek. Czwarty. Świadome decyzje w ciągu dnia. Pytaj siebie, czy to, co robię teraz, wspiera moją intencję? Jeśli nie, zmień kierunek. Jeśli tak, wzmocnij to. Ciało jako antena intencji. Twoje ciało to nie tylko narzędzie działania, to żywa antena, która odbiera i wysyła sygnały.
Jeśli twoja intencja mówi: wybieram spokój, ale ciało jest spięte, oddycha płytko i działa w pośpiechu, pole otrzymuje sprzeczne komunikaty. Dlatego warto praktykować głęboki oddech, rozluźniać ciało świadomie, uczyć je nowych reakcji, na przykład zamiast napięcia obecności, reagować na sygnały z ciała z miłością, nie z przymusem. Im bardziej ciało wspiera intencję, tym silniejszy jest jej przekaz w przestrzeni. Emocje jako paliwo intencji, myśli są kierunkiem. Emocje są paliwem, które porusza cały mechanizm kreacji. Jeśli tworzysz intencję z lęku, chcę uciec od tego, co trudne, to właśnie lęk będzie twoim towarzyszem na tej drodze. Ale jeśli tworzysz ją z miłości, ciekawości, radości, wdzięczności, te emocje wibrują wysoko i przyciągają wydarzenia o podobnej częstotliwości. Zatem wzbudzaj uczucia, które wspierają twoją wizję. Otaczaj się ludźmi i rzeczami, które rezonują z tymi emocjami. Praktykuj wdzięczność, bo ona wzmacnia każdy zamiar. Zaufanie procesowi. Intencja nie zawsze przynosi natychmiastowy efekt. To jak sadzenie nasiona potrzebuje gleby, wody, światła i czasu. Ważne jest, by nie kontrolować rezultatu, nie oceniać każdego dnia. Czy już działa? Ufać, że pole odpowiada, nawet jeśli jeszcze nie widzisz owoców, trwać w stanie wewnętrznej pewności. To już się dzieje. Zaufanie to siła, która trzyma intencję stabilnie w polu. Kiedy intencja nie działa, zdarza się, że intencja nie przynosi oczekiwanych efektów. Może to być znak, że nie jest zgodna z twoją wewnętrzną prawdą, nie została ucieleśniona w emocjach i ciele jest zbyt zależna od wyniku zewnętrznego, została sformułowana z poziomu braku, a nie pełni. Wtedy warto ją przemyśleć, przeformułować lub zmienić. Prawdziwa intencja nie musi udowadniać swojej wartości, po prostu rezonuje z tobą w głębi. Intencja to nie tylko myśl, to stan istnienia, który ucieleśniasz w ciele, umyśle i emocjach. Każda decyzja, każdy gest, każda emocja może być jej, jej potwierdzeniem albo zaprzeczeniem. Dlatego świadome życie to życie w intencji. Nie w napięciu, ale w spójności. Nie w walce, ale w zaufaniu. Nie w rozproszeniu, ale w obecności. Im bardziej jesteś tą intencją, tym mniej musisz cokolwiek wymuszać. Świat zaczyna odpowiadać, bo wiesz, czego chcesz i kim jesteś. Intencja jako styl życia twórcy. Połączenie z intencją to nie chwilowa praktyka, to sposób życia. To wybór, by codziennie wstawać z pytaniem, jak mogę dziś żyć zgodnie z tym, co chcę tworzyć?
Intencja jako wewnętrzny kompas. Kiedy jesteś w chaosie, niepewności, nadmiarze opcji, intencja działa jak kompas. Nie mówi ci, co dokładnie zrobić, ale wskazuje kierunek zgodny z tobą. Gdy masz jasną intencję, decyzje stają się łatwiejsze, bo pytasz nie, co powinnam, ale czy to mnie przybliża do mojej wizji? Intencja jako fundament relacji. W relacjach również intencja działa transformująco. Zamiast reagować automatycznie, możesz zatrzymać się i zapytać, jaka intencja kieruje moimi słowami i działaniami. Jeśli twoją intencją jest miłość, zrozumienie, autentyczność, relacje zaczynają rezonować z tą energią. Czasem zmienia się jakość rozmów, czasem odpadają relacje, które nie wspierają twojej drogi, ale pojawiają się nowe, bardziej spójne z twoim sercem. Intencja a przestrzeń, w której żyjesz. Otoczenie, w którym funkcjonujesz, może wspierać lub osłabiać twoją intencję. Dlatego warto zadbać o przestrzeń. Czystą, harmonijną, pełną światła, wolną od chaosu i zbędnych przedmiotów z symbolami, które przypominają ci o tym, co ważne. Twój dom może być jak sanktuarium intencji, miejsce, gdzie twoje pole twórcze ma przestrzeń, by rosnąć. Intencja a działanie. Intencja bez działania pozostaje marzeniem, ale działanie bez intencji to błądzenie. Gdy łączysz intencje z konkretnymi krokami, nawet najmniejsze zadanie staje się świętym rytuałem, codzienność przestaje być przypadkiem, a staje się świadomą kreacją. Tworzysz nie tylko cele, ale stan istnienia, w którym te cele mają sens. Intencja jako praktyka obecności, życie w intencji to też życie w tu i teraz. Nie kiedyś będę tym kimś, ale już teraz mogę być tą osobą w myślach, emocjach, gestach. Obecność pozwala zauważyć, kiedy zbaczasz z kursu i delikatnie wrócić do swojej osi. Intencja to nie tylko punkt wyjścia, to świadomy styl życia, który możesz praktykować każdego dnia. Nie chodzi o perfekcję, ale o kierunek, o spójność między tym, co myślisz, czujesz i robisz. Kiedy żyjesz w intencji, świat zaczyna być twoim sprzymierzeńcem. Zbieg okoliczności przestaje być przypadkiem, a staje się odpowiedzią na twoje wewnętrzne tak.